No najpierw się odbiję od tych życzeń, które siostra wypowiedziała. To jest rzeczywiście tak, że jak się czyta dzienniczek Faustyny, to takie dwa momenty dotyczące Eucharystii powtarzają się najczęściej. Jeden to ten, że ona raz po raz w Eucharystii widzi Jezusa jako małego chłopczyka. Tak. Widzi w nim dziecko. No i to jest wielkie wyczucie, bo powiedziałbym takie prawdziwie kapłańskie. Nie? Jak się trzyma hostię w rękach, można z nią wszystko zrobić. No i człowiek też ma takie ogromne poczucie odpowiedzialności, że trzymam w rękach Boga, który jest tak dalece słaby. Jest, jest wszechmocny, a jednocześnie chce być słabiutki i wydany nam w dłonie. To, to jest pewnie tajemnica Bożego Narodzenia i to jest tajemnica Eucharystii. No i druga rzecz, która jest refrenem w dzienniczku, gdy chodzi o Eucharystię, to to, że Jezus raz po raz, jak szuka materii do przeistoczenia, to mówi do Faustyny: hostio moja. Hostio moja. Nie? Więc to jest ważne przejście, żeby z jednej strony widzieć Jezusa i to właśnie takiego dziecięcego w konsekrowanym chlebie, ale potem dać mu siebie jako materię do przemiany eucharystycznej. Więc to, to jest na początek to, co wam bardzo życzę, żebyście rozpoznawały Boga w Jego słabości, ale potem żebyście się stawały właśnie najlepszą hostią, najlepszą hostią, w której On chce mieszkać i przez którą chce działać, w której się chce objawiać. To jest bardzo piękne. To są najlepsze życzenia na Boże Narodzenie. Ale chcę się jeszcze podzielić jedną myślą, która wynika z dzisiejszych czytań. No bo Boże Narodzenie jeszcze przed nami, jeszcze mamy dwa dni Adwentu. A dzisiaj dostaliśmy piękne słowo w hymnie Magnificat. To jest takie słowo, które mówi, że Pan Bóg odwraca porządek. Ubogich czyni bogatymi, bogatych odprawia z niczym, pokornych sadowi na tronie, pyszałków rozprasza, odwraca porządek.
Ta scena, która była odczytana, to też jest moment odwrócenia porządku. Ktoś, kto jest królem, kto jest z rodu Dawida, rodzi się w stajni i jest położony w żłobie. Nasz Bóg odwraca porządek. Tak patrzę, no są niektóre siostry z ducha franciszkańskiego, to powinny to wiedzieć. Wszyscy wiedzą, że świętemu Franciszkowi się pokazał Pan Jezus i powiedział: idź napraw Kościół. Ale mało kto wie, że wcześniej się mu jeszcze objawił i to wcześniej było ważniejsze. Bo najgorzej, jak się ktoś bierze do naprawy Kościoła, a nie jest nawrócony. To już nic głupszego się nie wydarzy, jak, jak na, na, naprawianie Kościoła przez kogoś, kto nie wie, kto to jest Jezus. No więc jak pierwszy raz się Jezus objawił Franciszkowi ku jego nawróceniu, to mu powiedział, że jeśli chcesz mnie poznawać, zacząć poznawać, to musisz to, co słodkie, nazwać gorzkim, a to, co gorzkie, nazwać słodkim. I kiedy odwrócisz porządek, to zaczniesz mnie poznawać. Bo Bóg jest tym, który odwraca porządek. I dlaczego tak robi? Bo kocha. To jest cecha miłości, że odwraca porządek. Nie, nie chodzi o to, że Pan Bóg jest nonkonformistą. I, i, i jak wszyscy chodzą w szerokich spodniach, to on będzie miał wąskie. Nie? To, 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 nie, to nie, nie ten sposób myślenia. To chodzi o to, że miłość odwraca porządek. I rzeczywiście tak jest, nie? Że dla miłości to, co gorzkie, naraz staje się słodkie. No i w miłości chyba właśnie jest tak, że najwięcej uwagi jest dla tych, którzy nic nie znaczą, nie? Którzy są malutcy. To właśnie dla nich, nie? Miłość staje po, po ich stronie, bo po stronie tych, którzy wiele znaczą, nie potrzeba stawać, bo oni sobie sami poradzą. Ale stanąć po, tych, po stronie tych, którzy niewiele znaczą, jest, jest wyborem Bożym. Jest wyborem Bożym. To jest to, co Matka Boża w Magnificat nazwała miłosierdziem. Nie? To stawanie po stronie tego, kto może najmniej.
Tak, chcę, chcę to powiedzieć. Czasami w tym naszym kościelnym świecie siostry są tymi, które mogą najmniej. I myślę, że wiecie o tym lepiej niż ja. I święta nie są od tego, żeby robić teraz w związku z tym jakieś wielkie analizy. Ale wystarczająco długo żyję w Kościele, żeby to wiedzieć. Że nieraz siostry są traktowane właśnie bez takiego szacunku, jaki się im absolutnie należy, poczynając od tego, że są kobietami, a potem przez wszystko, co w tym Kościele robicie. I robicie tak często bezinteresownie i z wielkim oddaniem, i z wielką ofiarnością. I właśnie czasami bez, bez wdzięczności, bez szacunku ze strony nas wszystkich. Chcę powiedzieć, że macie zawsze wejście do tego domu, a zwłaszcza w takich sytuacjach, bo tak być nie może. Bo Kościół musi być, zaczynając od siebie, takim światem, w którym ci, którzy mo- mogą stosunkowo niewiele, nie, odzyskują te możliwości. Nie? Są szanowani, są wzmacniani, są posyłani do posługi, do pracy, ale właśnie z poszanowaniem, z pełnym poszanowaniem godności. To jest też to, o czym cały Kościół powszechny rozmawia, rozmawiał na ostatnim synodzie. Ten synod jeszcze trwa, ale nie bez powodu papież Franciszek, kiedy zamykał ostatnie posiedzenie synodu biskupów, to wśród kilkunastu komisji, jakie powołał do dalszej pracy, ustanowił też komisję, która podejmuje refleksję nad miejscem kobiet w Kościele. Więc na pewno nie bez powodu. Czekamy na wyniki prac tej komisji, a potem je pewnie z wdzięcznością przyjmiemy i zastosujemy też w krakowskim Kościele. To tyle wam bardzo chciałem powiedzieć, a teraz się pewnie chętnie z wami połamiemy. Ale coś zaśpiewajcie jeszcze uczciwie. No i może by było tak, że któraś, bo siostry się na tym znacznie lepiej znają. Aha, trzeba jeszcze pobłogosławić.